Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Szinton i jak widzicie znajdujemy się na mojej mapce Minigame Boom. I co prawda wydałem już jak mapę jako zwiastun, w sensie tam jest ta jakby wersja do pobrania i można sobie grać, jednak nie jest to jeszcze ostateczna wersja mapy i prężnie ostatnio pracuję nad tą mapą, żeby była ona jak najlepsza, jak najbardziej zbalansowana i tak dalej, i tak dalej, żeby była po prostu bardzo, bardzo fajna. A to dlatego, że będę chciał zorganizować turniej tej minigierki, więc chcę, żeby na turniej, na czas turnieju była ona naprawdę dobrze zrobiona, jeżeli chodzi o zawodnictwo, e, chyba nie ma takiego słowa. Chodzi po prostu o to, żeby była zbalansowana i żeby dobrze się na niej grało na zawodach. W każdym razie tutaj pokażę Wam, dzisiaj chciałbym Wam ogólnie pokazać, jaki jest postęp techniczny map, ponieważ w zwiastunie wielu rzeczy nie było widać, zwłaszcza takich fajnych systemów, nad którymi naprawdę długo siedziałem, a wydaje mi się naprawdę, naprawdę fajne. Więc dzisiaj Wam to wszystko pokażę, co jest na tej mapie, zwłaszcza dwa systemy, to jest system anty-A F K i system e, spawnów, który też jest bardzo fajny. E, w każdym razie, tutaj mamy różne opcje, możemy sobie zrobić dzień, noc, oczywiście jakieś rzeczy, możemy sobie wybrać jedną z trzech map. Myślę też, czy nie zrobić więcej map, to może później, to jest nieważne. Mamy, możemy sobie wybrać ilość bomb, możemy sobie wybrać ilość żyć, możemy oczywiście wybrać też bomby bez limitu, wtedy <laughs> będziemy mieli nielimitowane bomby. Normalnie one odnawiają się co sekundę. Em, mamy power-upy, to są takie specjalne dodatkowe zdolności, które jak się zdobędzie, to tam można kogoś łatwo zabić na przykład nimi albo uciec. Em, mamy też dwie bronie, e, które są dodatkowo. Oczywiście podstawową bronią są te bomby, ale mamy też odpychający łuk i odpychający patyk. I one odpychają naprawdę mocno, jak pewnie widzieliście w zwiastunie. W każdym razie włączę system anty-A F K, żebyście go widzieli, e, więc on sobie tutaj będzie. A, jeszcze zapomniałem dodać. Em, kiedy będzie, jakby jeszcze zanim będzie ten turniej, za parę tygodni, to będę chciał wcześniej Wam udostępnić serwer Booma, żebyście mogli sobie grać, kiedy będziecie tylko chcieli. I myślę, że codziennie na przykład o godzinie osiemnastej albo coś takiego będziemy robili tam treningi przed turniejem. E, dla takich osób, które będą po prostu chciały się dobrze pobawić, bo, bo wydaje mi się, że ta minigierka sama w sobie też jest całkiem fajna. E, zobaczymy jeszcze, w jakim formacie będzie turniej, w każdym razie, e, pokażę Wam teraz, jak to działa tutaj wszystko. E, jak widzicie, ja na razie sobie napisałem w funkcjach, obszedłem ten system, e, że musi być dwóch graczy i mogę sobie wystartować gierkę samemu. Dobra, więc w opcjach widzieliście łuk nieskończoności i patyk nieskończoności. Tutaj nie widać na nich, co one mają, ale one mają, e, dość mocny knockback obydwa. E, I to, co widzieliście tutaj na moim ekranie, to jest właśnie system anty-A F K, więc jeżeli tutaj stoję przez tam ponad pięć sekund, to jak widzicie, po pierwsze włączy mi się ta wiadomość, jeżeli nadal nie będę się ruszał albo ruszę się minimalnie, to zostanę przeteleportowany. I jest to zrobione dlatego, żeby nie dało się kampić. Na przykład niektórzy ludzie kampili tutaj w jaskini, nie? Więc może ktoś tutaj kampić w tym dole, tak żeby nikt nie mógł stąd wyjąć. Kampi, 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 kampi i teraz jak nawet się ruszy tutaj, to i tak mnie przeteleportuje. Więc taka była idea tego systemu A F K, żeby kamperzy po prostu nie mogli siedzieć w miejscu, bo wychodziło na to, że wszyscy ze sobą walczą, a jedna osoba zawsze gdzieś tam siedziała sobie w jakiejś jaskini albo w miejscu, gdzie nie można było jej zobaczyć, um, i jakby uh, po prostu tam siedziała no i wygrywała grę, ponieważ ostatecznie miała na koniec więcej żyć.
E, dobra, w każdym razie to jest system anty-A F K, e, więc po prostu jeżeli się stoi w miejscu, to wykrywa wasze koordynaty. Jeżeli po paru sekundach nadal macie takie same koordynaty, to was ostrzega. Jeżeli nadal potem macie podobne koordynaty, to was teleportuje. Więc tak działa system anty-A F K. Mamy te power-upy, które wcale nie są jakieś tam, e, strasznie filozoficznie ciężko zrobione. Po prostu się zbiera, dostaje się coś, można tego użyć. E, one są akurat dość proste, jeżeli chodzi o, e, teorię komendową. Ale co jest najciekawszym systemem, myślę, na tej mapie, to jest system spawnów, ponieważ wiem, że tego teraz wam nie zaprezentuję, bo jestem sam. E, potrzebowałbym do tego pewnie wielu graczy, albo mogę to zrobić na armor standach tymczasowo. E, w każdym razie system anty, e, anty, tfu, system spawnów tutaj działa w taki sposób, że gracz najpierw, gdy gr-, szuka graczowi jakiegoś spawna, to stara się zrobić spawn, na którym on nie był ostatnio, więc prawdopodobnie nigdy się nie zrespicie na tym spawnie, na którym ostatnio byliście. Wow, to było niezłe. E, więc nie możecie się dwa razy zrespić na, w tym samym miejscu. Plus, jeżeli jakiś gracz jest przy jakimś spawnie, to też nie możecie się tam zrespić. Jest to zrobione dlatego, że często zdarzało się tak, że ktoś się po prostu respił w jakimś miejscu, a tuż za nim akurat stał jakiś inny gracz, ponieważ też się z-, zrespił na tym miejscu i po prostu go łat-, bardzo łatwo spychał z tego miejsca. No i system anty-A F K mnie znowu teleportował. A jak się pojawi power-up na mapie, to się pojawia powiadomienie, jest jedno z trzech losowych miejsc na pojawienie się power-upa. Nie wiem, co tu dużo więcej mówić. O, udał mi się ten trik z skoczeniem na drzewo, fajnie. E, więc jak widzicie, power-up dają nam różne fajne bronie, albo na przykład więcej bomb, tak jak widzicie tutaj. To, co widzicie tutaj nad moim hotbarem, to jest licznik bomb, więc oddalę się z tego miejsca, żeby nie zostać teleportowanym. Może ja jednak wyłączę ten system anty-A F K, bo jest on troszeczkę przeszkadzający w prezentacji. W każdym razie tak mniej więcej wygląda mapa. Takie są tutaj systemy porobione. Wydaje mi się, że są one całkiem fajne. Oczywiście wszystko jest zrobione na funkcjach, więc gdybyście sobie zobaczyli tutaj, jest ich tutaj bardzo dużo. To jest naprawdę sporo komend i nie będę wam tłumaczył, e, tych mechanizmów na pewno komenda po komendzie, ale gdyby ktoś był ciekawy, jak działa któryś z tych systemów, to mogę postarać się mu wytłumaczyć koncept w komentarzach. Może zadać pytanie w komentarzach i mu wytłumaczę koncept. E, dobra, w każdym razie pokażę wam teraz jeszcze może trochę więcej rzeczy, jeżeli chodzi o gameplay sam w sobie. Więc na razie zakończmy tą grę manualnie, e, bo i tak nie mogę jej skończyć w żaden inny sposób. E, przez to, że tam wyłączyłem jakąś komendę. Włączmy ten system A N T A F K wkurzający. Um, I nie wiem, co to jeszcze. Dobra, tyle chyba będzie ok. W ogóle nie wiem, czy to widzieliście, ale na mapie jest bardzo dużo testerów. Jest ich coraz, coraz więcej. Muszę to chyba po jakieś dwie kolumny zrobić, bo jedna to jest po prostu za dużo. Dobra, nie mamy teraz, nie mamy teraz systemu anty-A F K i mogę wam pokazać, jak się rzuca bombami, ponieważ bomby mają dość specy-, specyficzną mechanikę i szczerze powiedziawszy, widzieliście, ile było tam testerów, nie? Z piętnaście osób chyba łącznie. Wszystkie te osoby na początku przez pierwszą grę, dwie, trzy, może nawet totalnie nie ogarniały tych bomb. Albo ba-, szło im to bardzo, bardzo kiepsko, bo te bomby są ciężkie do przyzwyczajenia się na początek. E, ale można się do tego przyzwyczaić. Po pierwsze, możemy po prostu rzucić bombę pod siebie, to nas lekko wybija. E, możemy też rzucić bombę pod siebie i kliknąć spację zaraz po tym. Wtedy to nas wybija wyżej. I to jest Taka bomba plus skok i to jest całkiem fajne. Jeżeli to zrobimy dobrze, to możemy przeskoczyć na jakąś wyspę, która nawet jest całkiem daleko od nas. W ten oto sposób. E, może tutaj nawet mi się uda wskoczyć. No i udało się ślicznie. Dobra, więc jak ktoś to ogarnie ten timing, po jakim czasie powinien kliknąć spację, to już mniej więcej umie się poruszać pomiędzy wyspami. E, druga rzecz jest taka, e, że możemy też po prostu no, nie skakać. Więc możemy kliknąć bombę, teraz nie, nie skoczyłem, jak widzicie i tak nie wybiło. O, i akurat power up niewidzialny zdobyłem fajnie. E, w każdym razie możemy też rzucać podwójne bomby. Na przykład patrzcie, tutaj ciężko by mi było się dostać jedną bombą, ale jeżeli rzucę dwie bomby pod siebie pod rząd, szybko, jeszcze kliknę dodatkowo spację, to jest duża szansa na to, że uda mi się skoczyć na tą wyspę. Tak jest. I oczywiście zawsze też, będąc w powietrzu, klikam sprinta, e, Ctrl plus W, żeby mi się szybciej leciało w powietrzu, więc w ten sposób można naprawdę dostać się w wiele, wiele miejsc. Jeżeli się to wymasteruje, to naprawdę można hardkorowe skoki robić. Na przykład stąd mógłbym przeskoczyć tam. W sensie nie wiem, czy mi się uda, ale spróbuję. A, nie udało się. Dobra, to wylądujmy sobie tutaj może jednak. Więc jest to ciężka mechanika, ale wydaje mi się, że jest bardzo fajna. Dodatkowo te łuki i patyki dodają jeszcze więcej różnorodności, jeżeli chodzi o rozgrywkę, więc nawet jeżeli komuś się któryś element gry nie podoba, tak jak widzieliście w opcjach, możecie po prostu sobie zmienić, wyłączyć daną opcję, wyłączyć na przykład łuki, patyki, żeby zostały same bomby, na przykład zmniejszyć ilość bomb do trzech, bo uważacie, że za dużo ich jest, power-upy na przykład nie lubicie, to możecie sobie wyłączyć, noc wygląda fajnie, to możecie sobie zrobić noc, wystartować gierkę ponownie i gierka wam wystartuje z nowymi ustawieniami. Dodatkowo nie można już teraz zmieniać ustawień, jeżeli ktoś włączył start gry, to nie można zmieniać ustawień w trakcie, więc też to jest całkiem fajne. Mam trzy bomby, więc jakie wystrzelę, jak widzicie, po sekundzie mi wraca, ale to jest sekunda, więc muszę czekać na tą sekundę. Jak sobie wszystkie bomby wystrzelam, to będzie mi później ciężej gdzieś się dostać, na przykład tutaj na drzewo, jakbym miał tylko jedną bombę. Z jedną bombą mogłoby być ciężko. E, dobra, więc tak wygląda mniej więcej koncept mapy. E, mechanizmów wam, tak jak powiedziałem, nie będę chciał dzisiaj chciał zbyt dużo pokazywać, ale gdybyście byli czegoś konkretnie ciekawi, to mogę wam pokazać w następnym odcinku z tej serii, ponieważ tutaj chciałem wam tylko i wyłącznie pokazywać w tej serii bardzo krótkiej, myślę, progres mapy. A mapa jest już prawie ukończona, więc seria pewnie także będzie krótka, ale wydaje mi się, że taki filmik mógł się wam spodobać, więc jeżeli macie py- jakieś pytania do któregoś z tych systemów, to zadawajcie je w komentarzach, ja postaram się wam odpowiedzieć albo w komentarzach, albo po prostu w następnym filmiku z tej serii. Więc w takim razie dzięki za wysłuchanie, mam nadzieję, że widzimy się na mapie i na turnieju podczas treningów. Słyszę się z wami w następnym odcinku. Hejka!